Jeżeli już skalujesz swój pomysł na biznes, to tutaj przydadzą Ci się właśnie te liczby, realne liczby, bo jeżeli zakładasz, że teraz jesteś w stanie wygenerować 1000 szans sprzedażowych, z czego kupi 100 osób, to podczas skalowania Twojego pomysłu na biznes, czyniąc to tymi samymi metodami co dotychczas i zrobisz to razy 10, czyli zrobisz 10 tysięcy szans sprzedażowych, to nagle Twoja skuteczność nie wzrośnie z 10% do 20%. Warto jest założyć, że będzie na tym samym poziomie bądź spadnie. Mówi się, że kiedy otwierasz nowy biznes, to warto jest podzielić przychody przez 3 i pomnożyć koszty przez 2. Czyli jeżeli zakładasz, że Twój biznes będzie miał przychody na poziomie 100 tysięcy, a koszty na poziomie 10 tysięcy, to warto jest pomnożyć te koszty razy 2, czyli 20 tysięcy i podzielić te przychody na 3, czyli wyjdzie nam 33 tysiące. Wtedy jesteśmy 13 tysięcy na plusie, nie 90 tysięcy i mamy tutaj przestrzeń do eksperymentowania, jak zwiększyć te przychody, jak zmniejszyć te koszty. Natomiast kiedy nie założymy tego marginesu, mamy bardzo duże ryzyko i znam wiele takich przypadków, kiedy biznesy po prostu splajtowały w pierwszym roku.